O, ale fajnie. Dobra, majówka się skończyła, pogoda się trochę spieprzyła, ale pięknie jest. <laughs> Wypłata przyszła, a dostałem od kumpla Inside Newsa, bo on jest na takiej grupie insiderskiej, że nowy film wleciał bardzo mocnego faceta ze świata krypto. Może coś ciekawego powie. Dobra, oglądam.
Siemanko, Maciej z tej strony, pasywki pracują, ciepło, ładna pogoda, mam na sobie buty stepen, nogi bolą, ale wiem, że będzie warto. W ostatnim czasie zrobiłem 20 tysięcy procent, różne zadania, airdropy, pasywki, polecam Bart Simpson i coś jeszcze. Pepe, kto nie kupi Pepe, ma na jajach rzepę.
Ale on jest fajny i pracowity, kurde, widać, że facet ma werwę i klasę i naprawdę dużo robi. PPG, Pepe to nie biorę, bo rzepa w gaciach na lato może nawet całkiem dobrze wyglądać. <laughs> Ale tego Barta to chyba wezmę. Widziałem też na Twitterku, że jakieś tam oczka były dla niego. <laughs> No to coś znaczy, w świecie krypto takie znaki to są naprawdę bardzo ważne. Dobra, biorę wypłatę i all in w Barta. Kupione. Idę się tylko wylać, bo po piwku mnie trochę pędzi.